Głupi jesteś. Jestem porażką, nieudacznikiem. Weź się za normalną pracę. Nie jestem nic wart. Jestem beznadziejny.
Ja chcę mieć kogoś, z kim będę tworzył zespół i rozwijał dział szkoleniowo-rozwojowy w tej firmie.
To się nie uda. Boję się. To bez sensu.
Tylko ja, kurwa, widzę w tobie potencjał. Może ja jestem ślepo zakochany w twoich umiejętnościach.
Że właśnie nie jesteś, jesteś bardzo kreatywny, masz fajne pomysły, fajnie to wszystko sklecasz, jesteś wartościowym człowiekiem. Widziałem twoje filmiki, widziałem, co robisz, jak nagrywasz, widziałem, jak to wszystko sklecasz, fajnie to wygląda, dlatego okej. Postanowiliśmy zrobić, że postawimy na ciebie.
Hej, cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie po tym dość tajemniczym, trochę negatywnym wstępie, który mam nadzieję trochę się rozwinął. O co chodzi? Projekt Nowe Życie. Dlaczego tak nazwane? Myślę, że sposób, w jaki będzie prowadzona ta seria, Wam wszystko wytłumaczy. Dlaczego Nowe Życie, dlaczego tak, dlaczego się na to zdecydowałem, jakie miałem inne opcje i tak dalej, i tak dalej. W pierwszym odcinku, takim jaki jest właśnie ten, w odcinku pilotażowym, nie chcę zbyt dużo zdradzać. Dlaczego to nagrywam? Powodów może być tysiące, wybiorę sobie jeden z nich, taki, który mi najbardziej odpowiada. Ta seria jest głównie dla mojej rodziny, przyjaciół i znajomych, którzy razem z biegiem tej serii będą mogli mi towarzyszyć w mojej podróży, w moim nowym życiu. Przeprowadzam się ponad 600 km od mojego obecnego miejsca zamieszkania. Dlaczego? Dowiecie się później, w innym odcinku. Znajdę więcej czasu, to będzie więcej przejść, takich i tak dalej, i tak dalej. Więcej mocnych ujęć. A jak na razie to będzie zwykłe cięcie, cięte Materiały. Dlaczego zdecydowałem się na taką formę? Bo jestem najbardziej autentyczny w tej chwili, przedstawiając wszystko po swojemu, powoli, nie kombinując. To jest w sumie pierwszy film, który robię we własnej osobie, a nie mam żadnego tekstu. No i wszystko na chama będę ciął, wycinał, co mi się podoba, to wpuszczam, co nie, to nagrywam jeszcze raz. Prosta sprawa, nie? Teraz jak to nagrywam, jest 1:55. Zostało mi około 15, może 14 godzin do wyjścia z domu, do zrobienia tej foty, którą teraz widzicie, która będzie na miniaturce, którą będę spamować na social mediach, która będzie taką moją wizytówką jako nowe życie. W ogóle zmieniłem fotel, bo ten nie skrzypi, nie? No, tylko podłoga mi skrzypi, ale nieważne. Strasznie bym chciał wam powiedzieć, gdzie jadę, dlaczego, z kim będę tam spędzać czas, żeby za dużo wam nie zdradzić, ale no nie mogę, nie mogę, nie wolno, nie, nie. Bo jak wszystko powiem w jednym filmie, no to bez sensu będzie miała cała seria. Razem ze mną w następnych odcinkach przeżyjemy to, jak wygląda zmiana mojego życia. Czy na lepsze? Zobaczymy. Nie wiem, jak to się rozwinie, nie wiem, jak to będzie za rok. Na dzień dzisiejszy siedzę o 1:57 i nie mogę spać. Pakuję sprzęt, biorę wszystkie aparaty, obiekty. O, zapomniałem obiektywu spakować jednego. Lampy pożyczyłem. A właśnie, oddałem mikrofon znajomemu i teraz dźwięk idzie z kamery zamiast ładnie z krawatowego, więc ejdź. Więc drogi widzu, jeżeli się nie znamy, to zapraszam do następnych odcinków, które będą się pojawiać. Zobaczysz, jak będzie przebiegała moja przygoda, bo w sumie to jest przygoda, pójście w nieznane, coś nowego, tak zwany, no ja to tak nazywam, life changer. A jeżeli jesteś moim znajomym, znamy się, kiedyś wymieniliśmy słowo, no to słuchaj, ta seria to jest po prostu dokument, co się ze mną dzieje i że w czerwcu 2021 roku nic ci nie nagram, bo mnie nie ma. Nie ma mnie. Kiedy wracam? Nie wiem. Czy w ogóle wrócę? Ej, dobra, teraz tak serio, nie wiem w ogóle, jak mam zakończyć ten film, dlatego trzymacie się, piona. Ale byłbym zły, gdyby to się nie nagrało. Ale się nagrało.